Dzień dobry, dzień dobry. Faktycznie, słuchajcie, nie ma co gadać za dużo. Wczoraj powiedziałam, o 15 stopni na dworze, ale jest odczuwalne trochę mniej. Dzisiaj jest 1 stopień, odczuwalne minus 10. Ja jestem w kamizelce i powinnam założyć kurtkę, bo jest mi w ręce zimno. Nie sądziłam, że aż tak jest zimno. Idziemy do paczkomatu. Standard. Ostatnio się staje to standardem i teraz cały listopad będę chodzić, bo dużo rzeczy pozamawiałam. Ale o tym pogadamy w domu. A w tej chwili idę po czapki. Czapki, tak, czapki z Vinted dla mojej córki. Zresztą pokażę Wam wszystko, jak dojdę. Dobra, idziemy. Dobra, korzystam z chwili, gdzie wieje ciut mniej niż przed chwilką. Mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. Staram się mówić dosyć głośno, żeby przez wiatr, kosiarę, piłę i jeszcze nie wiem co było mnie słychać. Jesteśmy z Wańcią na spacerze. Pumba, powiem Wam, nie wiem czy to mówiłam, chyba na Instastory tylko. Wychodzi jedynie na podwórko. Słuchajcie, wychodzimy z nim 3 razy dziennie na nasze podwórko. Nie chodzi już, tak nie wędruje nigdzie. No, staruszek, po prostu staruszek, najzwyczajniej w świecie. Staramy się, żeby teraz miał dużo spokoju po prostu i bardzo dużo śpi, bardzo dużo leży i tak siedzimy w domu. A Wańka szału dostaje, po prostu obwąchuje wszystko, no bo tu nie tylko ja z pieskiem wychodzę. Wyszliśmy na spacer, bo zrobiło się przepięknie. Ja co prawda założyłam zimową kurtkę, no i nie zrobiłam tej głupoty i założyłam tym razem opaskę, więc ani w ręce nie jest mi zimno, ani w uszy, ale zrobiło się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. No i co? Ja Wam chyba nie mówiłam, że ja na popołudnie do pracy dzisiaj idę, więc vloguję tylko do południa. Dzisiaj na obiad, ze względu na to, że tyle ryby wczoraj zakupiłam, robię rybkę w sosie koperkowym z ryżem i surówkę z kapusty. Tą stożkową kapustę kupiłam, po prostu poszatkuję, zetrę marchewkę, troszkę oliwy z oliwek, sól, pieprz i koniec, gotowe. Więc taki obiad będzie dzisiaj dla wszystkich, bo Łucja ostatnio, powiem Wam, je w przedszkolu normalnie obiady, ona o 12 ma obiady. Wraca do domu, mija godzina i ona pyta się, mamo, a co na obiad? Więc podwójnie jej obiady, tak. Chodź Wańcia, chodź. No, idziemy. Więc tak, słuchajcie, ja zamówiłam z Vinted, później Wam pokażę. Muszę tylko odkulkować, bo naprawdę za grosze kupiłam jej 3 czapeczki zimowe i szalik, taki komplet, jeden i 2 czapki zimowe. Więc fajnie, używane z drugiej ręki, bardzo ładne, więc zobaczycie. No i wczoraj troszeczkę zrobiłam zakupów na Vinted i w Sinsay, ale o tym będziemy rozmawiać już w domu, bo święta zbliżają się wielkimi krokami. No tym bardziej ja to czuję jeszcze bardziej, dlatego że dla mnie to już wyjątkowy czas, 31 listopad, bo wtedy zaczynam dla Was kręcić Vlogmas. A jak zaczyna się Vlogmas, no to już atmosfera świąt czuć po prostu w powietrzu wszędzie. I ja Wam powiem, że mimo pogody tej wiosennej, bo nie czuć takiej jesieni w tym roku, to co?
To czuję bardzo klimat zbliżających się świąt. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. I no i tyle. Dobra, my spacerujemy, a potem usiądę na spokojnie, będę akurat sprzątać zabawki u Łucji, bo zrobiła taki sajgon, że sama sobie dzisiaj z tym nie poradzi. Co dla niej, to dla niej zostawię, ale resztę sama dzisiaj ogarnę jej. Więc usiądę tam na podłodze, to trochę Wam poopowiadam na temat zbliżających się świąt i dekoracji na zbliżające się święta. Naprawdę to, co moja córka zrobiła tutaj od poniedziałku, to jest po prostu masakra. Moje lusterko w ogóle zabrała, jest w stanie cudownym, ona się maluje codziennie, wiecie, wykonuje makijaż, no jak mama. Dobra, słuchajcie, ja się zaraz zabiorę za sprzątanie, bo nie potrafię tak, wiecie, znaczy potrafię, ale nie chcę się tak rozkojarzyć i tutaj, wiecie, sprzątając do Was gadać, więc najpierw pogadam, a potem posprzątam. No to słuchajcie, jakie zamówienia zrobiłam, już Wam mówię. Wczoraj wieczorem położyłam się do łóżka i zasnąć nie mogłam dość długo. Znowu, bo powiem Wam, że ostatnio nie mam w ogóle problemu ze snem, zasypiam przed moim mężem, razem oglądamy na dole coś i ja już padam, mówię, idziemy na górę do łóżka, tak, przenosimy się do łóżka, żeby dokończyć ten film czy serial i mnie już nie ma, odlatuje. Więc ja tak godzina 10, 11 już śpię i wstaję, słuchajcie, 5, 6, więc nie jest źle, naprawdę ostatnio mega. I wczoraj miałam to pochwalić we vlogu, powiedzieć, matko, jak ja się wysypiam. No i oczywiście miałam to z tyłu głowy, żeby to powiedzieć, nie powiedziałam, ale już wykrakałam samym myśleniem o tym, bo wczoraj zasnęłam o 2, że teraz ta noc co była, więc marnie się wyspałam, a o 5 już wstałyśmy. No ale nieważne. I że nie spałam, to siedziałam oczywiście, to też jest taki zabójca snu, wiecie, internet. No ale było jak było, dzisiaj odeśpię. Siedziałam na Vinted najpierw, zrobiłam 3 zamówienia, dlatego że mój Ignacy ostatnio mówi: mamo, a mogłabyś zobaczyć, czy są jakieś strony, gdzie sprzedają, już to mówiłam Wam nieraz, archiwalne klocki Cobi. Ja mówię, synu, szukałam nieraz, ale może popatrzmy na Vinted, tam są używane zestawy, może ktoś tam coś sprzedaje starego. No i on sobie przeglądał, wpisałam po prostu klocki Cobi i on sobie tak przeglądał i serduszkami zaznaczał, wiecie o co chodzi. No to niektóre zestawy tam, nie wiem, po 5 stów używane.
Po 300 i tak dalej, ale zaznaczył też zestawy, co się zdziwiłam i się pytam jego synek, zobacz, ale to nie jest przecież militaria, to nie jest nic związanego jakby z wojną. Takie zestawy na przykład poczta, też z Kobi, nawet nie wiedziałam, że kiedyś były takie zestawy, stare takie, albo straż pożarna, ale to chodzi o budynek. A mój syn mi tłumaczy, mamo, tu chodzi o budynki. Widzisz, te zestawy są kompletne, a mi chodzi o budynki. Ja bym te budynki przerobił jakby na swoją, on robi takie makiety, wiecie, wojenne. I chciałbym takie budynki. No i te budynki on tam polubił, wszystkie po 40 zł. Jeden po 30 i dwa po 40. I ja wczoraj tak leżałam, słuchajcie, od razu kupiłam ten za 30. A okazało się, że te po 40, co lubił, to było jeden i ten sam zestaw. No i zapytałam się tam jednej kobiecie, wysłałam moją propozycję ceny, czyli 35 zł i ona się zgodziła i też mu to kupiłam. Więc dwa kolejne okienka w kalendarzu, dosyć drogie, bo uważam, że okienko za 40 zł, czy tam nawet 50, bo to wiadomo, z przesyłką teraz jest ochrona kupującego na Vinted, chyba 7 zł, 5 zł wysyłka, no to już 12 zł dodatkowo. No to ponad 40 zł jedno okienko, trochę dużo, ale już teraz skupię się na słodyczach, już naprawdę dzieci mają wszystko. No ale dla Łucji też coś znalazłam u jednej sprzedającej, wiecie, taki zestaw, sprzedawała trzy rzeczy na raz. Jeden to taki komplet jakby do malowania, ale z LOL Surprise, czyli kolorowanki, farbki i coś tam, wszystko z tym związane. Drugi komplet to taka laleczka jakby zrobiona z kamienia, nie wiem z czego, z masy solnej, już zrobiona LOL Surprise i też zestaw do malowania, żeby ją tam pomalować. A trzeci zestaw to takie małe księżniczki, rękawiczki, korona. No i to wszystko sprzedawała razem i ja też to kupiłam wczoraj, więc kolejne okienka kalendarza się zapełniają. Ale zmieniła się koncepcja, ja nie wiem, czy pamiętacie, jak opowiadałam Wam o tym, jakie planuję święta w tym roku. U nas święta zazwyczaj były złoto-czerwone. Potem odeszłam całkowicie od tej, jak ja to nazywam, tandety. Nie obrażając nikogo, bo wracam do tej tandety właśnie, ale nieważne. Odeszłam na poczet tego, że nasza choinka już była prawie cała w piernikach, suszonych pomarańczach. Uwielbiałam tą choinkę, do tej pory uważam, że jest cudna i prześliczna. W tamtym roku już nam się odwidziały te pomarańcze i te pierniki wiszące na choince, mimo że pierniki wisiały, ale że już chciałam coś innego, to wprowadziliśmy biel, więc było czerwono-białe święta. A w tym roku pomyślałam, że chciałabym, żeby były złoto-granatowo-białe. Ale do czasu. Jedna z Was mi podlinkowała, jedna z moich widzek na Instagramie, Karola, słuchaj, w Sinsay takie ładne są welurowe, granatowe bombki właśnie. I przeglądając te bombki, wpadły mi w oko, moim zdaniem jeszcze ładniejsze, w takim kolorze butelkowej zieleni, zielone właśnie. No i już wiedziałam, że koncepcja świąt się zmienia, że jednak chcę bordo, czy tam bordo czerwień, czerwono, zielono, złote święta.
I tak, na tym stanęło i zrobiłam zamówienie w Sinsay. Co tam zamówiłam dokładnie nie będę Wam mówić, bo stwierdziłam, że nagram taki osobny haul zakupowy, typowo świąteczny, bo nie kupiłam chyba nic tam, co nie było świątecznego. Specjalnie nawet nie szłam na te działy, wiecie, bo bym tam dobrała czapka, rękawiczki, zawsze tak jest. Więc mówię, nie, nigdzie nie idę, nigdzie nie zerkam, bo szkoda pieniędzy, skupiam się na tym, no i tak trochę tam wydałam. Więc zrobiłam zamówienie dekoracji, można powiedzieć, świątecznych, a dodatkowo powwrzucałam do koszyka, jeszcze nie kupiłam, powrzucałam do koszyka na Allegro, dlatego że mam, wiecie, jeszcze tego smarta, jeszcze mi się tam opłaca, słodycze. Troszeczkę inne słodycze niż zazwyczaj my w Lidlu widzimy, bo chciałabym mieć do kalendarza adwentowego i dla dzieci, i dla męża. I dla męża w kalendarzu adwentowym, już Wam podpowiem, będę miała perfumy 2 razy, będę miała taki, wiecie, dezodorant pod pachę, bo on używa takich, wiecie, psikanych, nie lubi kulek i tak dalej. Więc też mu taki zakupiłam, kupiłam mu żel do mycia twarzy, ma krem, krem do rąk, zastanawiam się, co ja mam, maskę taką męską do twarzy, taką nawilżającą, saszetkę, jedną saszetkę i to chyba wszystko, co mam dla mojego męża. Sól do kąpieli, jeszcze sól do kąpieli, właśnie. I to jest wszystko, co mam. Pomyślałam jeszcze, że dokupię jakiś żel pod prysznic. Chciałabym kupić jakieś świąteczne skarpety, też mu tam wsadzić do tego kalendarza adwentowego. I fajny zestaw witamin dla mężczyzn, więc to są moje plany, a resztę to będą słodycze. No i jak mój mąż, jeżeli chodzi o słodycze, to uwielbia marcepana pod każdą postacią. To jest takie po prostu must have świąteczne. Najbardziej mi się ze świętami właśnie kojarzy ten marcepan, więc stawiam na te marcepanowe słodycze. Natomiast dzieciakom chciałabym kupić troszeczkę inne rzeczy niż widzimy w Lidlu. Mój syn lubi takie nietypowe żelki, które przeważnie nie są normalnie do dostania, więc chciałabym je kupić. Właśnie wrzuciłam sobie do koszyka. Czy płatki śniadaniowe, jedno i drugie lubi inne. I myślałam, że jeszcze dzieciakom dokupię ładne świąteczne miseczki i jak na przykład będzie w okienku płatki śniadaniowe będą, to chciałabym, żeby były z dwoma miseczkami. I chciałabym dzieciom dokupić po jednej świątecznej koszulce. Dlatego, że moje dzieciaki, powiem Wam, planowałam kupić świąteczne piżamy, nic mi się nie podoba dla dzieci. Natomiast moje dzieci, ja nie wiem jak to się dzieje, że góry się niszczą, wyrastają, a spodnie przeważnie są dobre. I w tej chwili jest właśnie tak, że moja córeczka śpi w jakiejś swojej koszulce z krótkim rękawem letniej, a w spodenkach od piżamy. I pomyślałam, że dokupię im ładne koszulki świąteczne, takie, żeby mieli do spania. Wiecie, o co chodzi? Takie po prostu luźne, byle był jakiś tu śmieszny motyw świąteczny, żeby mogli w nich po prostu spać jako piżamki. Więc tak, chyba że mi się trafią jakieś piękne piżamki, bo w tamtym roku tak mi się udało z Grinchem kupić Ignasiowi i z Grinchem Łucji. Tak, obydwoje mieli Sinsay i teraz mi Sinsay się nie podobają w ogóle piżamy świąteczne. Może Pepco jeszcze mnie zaskoczy jakimiś piżamami świątecznymi, zobaczymy. No dobra, to tyle w sumie, co chciałam powiedzieć. Ja się zabieram za sprzątanie, a potem pokażę Wam te czapeczki tak naprawdę, które kupiłam za grosze na Vinted. Chcę je dzisiaj wyprać, wysuszyć i będę tą maszynką je, wiecie, wykulkowywać i jutro będą jak nowe.
Dobra, nie przedłużam, bo czas leci, a tak naprawdę zaraz się zbliża godzina wyjścia mojego po dzieci i jeszcze czas do roboty. Och, muszę się zacząć przyzwyczajać i oswajać z tym, że kończę vloga, a na dworze jest ciemna noc. Mimo że tak naprawdę jest po godzinie 18, jest czarno jak wiecie gdzie. Ja właśnie wróciłam z pracy, dzisiaj bardzo niedługo pracowałam, bo słuchajcie, idąc po moje dzieci okazało się, że wędruje do nas gość niespodzianka, czyli moja babcia przyszła w odwiedziny. Nie wiedziała, że idę na popołudnie do pracy, ale mamy pracę, wiecie, ja z mężem się zamieniam. Nie z innym jakimś współpracownikiem, więc powiedziałam mężu, będę godzinę albo dwie później. Babcia z nami posiedziała, pobawiła się troszkę z Łucją, bo Łucja oczywiście nie może odpuścić, jak u nas jest ktokolwiek, jakiś gość przyjdzie, to trzeba go zamęczyć zabawą. Babcia oczywiście z tego powodu była przeszczęśliwa, no i co, wybawiły się. Ja się nagadałam, babcia poszła i ja dopiero poszłam do pracy. A teraz z niej wróciłam, więc słuchajcie, przebieram się w strój sportowy, nie cierpię o tej porze ćwiczyć, ale nie ma wyjścia. Uciekam ćwiczyć, potem kolację, kąpiele dzieci, czytanie i w końcu beztroskie, nic nie robienie, leżenie przed telewizorem. Będziemy oglądać serial dzisiaj z mężem. Więc trzymajcie się cieplutko, widzimy się w następnym filmie i co, do zobaczenia. Pa!